Moi drodzy, jest tyle śniegu, że ja to sobie odpuszczam. Po kolana miejscami śniegu, wszystko zaśnieżone, chodzi się ciężko i dopóki nie zejdzie to białe gówno, to nie będę chodził na poroże za łosiem. Ale chcę wam opowiedzieć, jak zaczęła się moja przygoda, a później hobby związane z poszukiwaniem poroży łosia i jelenia. Pamiętam, że był to grudzień dwa tysiące piętnastego roku. Nie miałem wtedy pracy i przeglądając YouTube'a natknąłem się na filmiki, w których poszukiwacze poroży znajdowały, znajdowali te piękne poroże. Temat mnie tak zaciekawił, że postanowiłem spróbować sam. siódmego lutego, pamiętam, że to było, wybrałem się do lasu. Zupełnie na pałę, bez wiedzy, bez doświadczenia. Nie wiedziałem, gdzie i jak szukać tych poroży. Chodziłem tak około godziny, ubrany kompletnie nieodpowiednio do lasu, aż w końcu się zniechęciłem i pomyślałem, to chyba nie dla mnie. I wtedy, wracając leśną drogą, przy młodniku około dziesięciu metrów od ścieżki zobaczyłem zrzut łosia. I wtedy wszystko się zmieniło. To właśnie tam zaczęła się moja pasja, która trwa do dziś. Pierwszy filmik, to jest short, właśnie pokazuje tą sytuację. A wy, jak zaczęła się wasza przygoda z poszukiwaniem poroża? Zostawcie suba i lajka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!